Zanim wystawisz swoje mieszkanie na sprzedaż, sprawdź tych kilka rzeczy. Naprawdę się opłaci. Porównaj ceny mieszkań konkurencyjnych w okolicy. Ważne są te ceny transakcyjne, nieofertowe, bo one często zakłamują rzeczywistość i mieszkania potrafią się długo sprzedawać. Znajomość rynków i ofert konkurencyjnych to podstawa dobrej sprzedaży. Księga wieczysta, pełnomocnictwa, zaświadczenie z Urzędu Skarbowego, zaświadczenie o przekształceniu użytkowania wieczystego w prawo własności gruntu. Bez tych dokumentów notariusz i tak nie ruszy. Należy mieszkanie posprzątać i odgruzować, żeby zwiększyć zainteresowanie. Naprawdę, tyle i aż tyle. Można oczywiście wykonać szereg dalszych działań, tak jak tutaj, żeby zwiększyć i zainteresowanie, skrócić czas sprzedaży i wpłynąć na wyższą cenę. Masz czas na telefony i prezentacje? Jeśli nie, skorzystaj z usług agenta. Nasze biuro kompleksowo zajmie się wszystkim od A do Z. Często uzyskujemy wyższą cenę i skracamy czas sprzedaży o połowę. Sprzedajesz mieszkanie we Wrocławiu? Odezwij się do nas. Wiemy, jak możesz to zrobić szybko, bezpiecznie i za dobrą cenę.